Mur, dziura, murek, tysiąc podwórek, w bramie kultura, bzdury na murach, podłoga trzeszczy, Staropolescy.
Założeniem projektu było, żeby trochę zderzyć mieszkańców z kulturą i żeby ta kultura wyszła do nich, żeby to niekoniecznie była ta wersja, którą znamy na co dzień, czyli że mieszkaniec idzie do teatru na przykład, ale żeby trochę teatr przyszedł do mieszkańca.
Będzie to 5 koncertów, które wydarzą się w ciągu weekendu, piątek, sobota, niedziela. My pracujemy nad piosenkami i nad scenami improwizowanymi, a improwizowane są dlatego, żebyśmy mogli się zintegrować z naszą widownią, czyli z osobami, których podwórka odwiedzimy.
Próba zarezonowania z tym, co jest takim zasadniczymi pytaniami czy problemami, z jakimi mierzą się mieszkańcy. Próba może przede wszystkim postawienia pytania o to, kim my tutaj wszyscy jesteśmy.
Ja bym chciał, żeby Polesiacy dowiedzieli się o tych ludziach, o których myśmy się dowiedzieli. A czasami sąsiedzi nie wiedzą nic o swoich sąsiadach. To nie chodzi o to, żeby jakoś prywatnie wchodzić w te obszary, których nie chcemy pokazywać albo nie chcemy do tych obszarów kogoś dopuszczać. Ale żeby wiedzieli, że ten sąsiad jest i też jest człowiekiem i potrzebuje czegoś. Ja myślę, że moim marzeniem jest to i pragnieniem, żeby zaczęli ze sobą po prostu gadać.
Mamy takie marzenie i w ogóle też takie oczekiwanie, że na przykład jeśli nie otworzą okna, żeby wyjrzeć i zobaczyć, to przynajmniej będą patrzyły zza firanki.
Czasami nie mamy siły, żeby coś samemu zrobić. Trzeba się ściepić. Trzeba znaleźć partnerów, trzeba znaleźć kumpli, trzeba znaleźć współbraci, żeby móc te marzenia zrealizować. I ten projekt poleski, tegoroczny, tak jak poprzednie projekty w Wałbrzychu, czy w Katowicach, czy też tutaj w Łodzi na początku, właśnie uczą takiego docierania do ludzi, którzy chcą sobie porozmawiać, ale nie mają narzędzi do realizacji swoich marzeń. Chyba ten projekt jest po to, żeby te narzędzia komuś dać.
Nie ma dwóch takich samych historii, nie ma dwóch takich samych miast, nie ma dwóch takich samych ludzi. Każdy tworzy własne DNA. DNA to nieskończone historii splatanie. DNA To galimatias papilarnych linii. DNA. Geny o życie walczące nieustannie. Na każdy myśli zapytanie. Przetrwanie, przetrwanie.